Aspirant Dorota Samusionek-Rychlicka na co dzień pracuje w wałeckiej komendzie. Gdy kończy pracę i zdejmuje mundur, wcale nie przestaje pomagać ludziom. Od pięciu lat hobbystycznie oraz w ramach wolontariatu w Fundacji Tęczowy Kocyk zajmuje się krawiectwem. Jej dom zamienił się w ostatnich dniach w prawdziwą szwalnię. Policjantka szyje teraz wyprawki dla ukraińskich noworodków.
Ja myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy mówimy tyle o pomocy dla Ukrainie, podaj rękę Ukrainie, myślę, że po prostu ja jako matka, mająca też trójkę dzieci, chciałabym podać rękę konkretnie innej matce z Ukrainy, która w tej chwili też potrzebuje pomocy i myślę, że skoro ta moja wyprawka może się jej przydać, to ja poświęcę czas i ją uszyję.
W efekcie w domowej szwalni pani Doroty praca wre. Pani Dorota szyje między innymi kołdry, poduszki i czapeczki dla maluchów. Rodzina policjantki nie ukrywa, że rosyjska inwazja na Ukrainę niezwykle ich poruszyła.
Dzisiaj oni, jutro my. Trzeba im pomagać w każdym, tak jak, tak jak możemy. W każdym, w każdej strefie i z, z całego serca wspieram żonę i w ogóle nie wierzę w to, co się tam dzieje.
Pani Dorota przygotowała już pierwsze zestawy wyprawek dla ukraińskich noworodków. Kilka dni temu wyjechały do szpitali na Ukrainie. Kolejne zestawy cały czas powstają.